Bardzo proszę, pan radny Bogdan Bukowski.
Ja, proszę pan, Państwa, chciałbym się również odnieść, panie Pawle, bo pan się odnosi tutaj do wyników województwa, a nie wiem, czy pan wie, że województwo jest również w kraju jedno z gorszych. Także w tym roku, w tym roku. Także patrząc, patrząc, proszę pana, na całość, to niestety, niestety jesteśmy dnem. Tu gmina Oborniki jest dnem, patrząc na cały kraj. Bo jak Wielkopolska jest też jedna z ostatnich, a my jesteśmy w Wielkopolsce ostatni, to jesteśmy dnem. Dno jest chociażby, proszę Państwa, takie, że pan burmistrz, który odpowiada za oświatę, on woli sobie iść na siwca, niż teraz nam tutaj powiedzieć, jakie kroki powziął. Przecież, moi drodzy, my radni wszyscy odpowiadamy za ten bałagan, który w tej chwili ma miejsce w naszej gminie.
Bardzo proszę, pan burmistrz Tomasz Roma.
Proszę Państwa, nie wiem, jak mam wytłumaczyć to, że wyszedłem, kiedy przyjechał europoseł do Obornik i wyraził chęć spotkania dosłownie na kwadrans z burmistrzem. Rozumiem, że jest to politycznie wykorzystywane teraz, aby, aby zrobić z tego kolejną awanturę, także tutaj nie będę się odnosił do tej sprawy. Natomiast jeżeli pan, panie radny, uważa, że od pana mogę czegoś się dowiedzieć na temat możliwości uzdrowienia oświaty, to powiem nie, bo państwo osiem lat rządzili i za państwa kadencji wyniki nie były lepsze niż są obecnie. I tu dziękuję panu Pawłowi Drewiczowi, który powiedział bardzo ważne słowa. To jest wszystkich nas sprawa, wszystkich radnych, byłych burmistrzów, obecnego burmistrza, wszystkich mieszkańców.
Ja uważam, że nasze dzieci, wnuki już, nie mogą być najgorsze w województwie wielkopolskim, przepraszam, i w wielkopolskim, i w, również w kraju. Coś trzeba w tym kierunku zrobić, bo rzeczywiście nigdy żeśmy nie błyszczeli. To nie ulega wątpliwości. Tu, tu nie byliśmy nigdy ani na pierwszym, ani na piątym i tak dalej.
Dziękuję bardzo i w kolejności pani radna Anna Rydzewska. Bardzo proszę.
Ja chcę tutaj odnieść się do wypowiedzi pana, pana Pawła Drewicza. Ja nie mówiłam, że w naszej oświacie jest dobrze, że było kiedykolwiek dobrze, ale zaczynało to iść ku lepszemu, bo podejmowaliśmy ciągle działania, żeby szło to ku lepszemu. I no niestety nigdy tak źle nie było, jak jest dzisiaj w tym roku.
Szanowni radni, panie przewodniczący, starałem się w moich wypowiedziach, wszystkie, które w dniu dzisiejszym wypowiedziałem, unikać sytuacji, aby wskazywać na jakichś winowajców tej sytuacji, która jest. Przedstawiałem fakty, liczby potwierdzające te fakty, natomiast no niestety po moich wypowiedziach, w wypowiedzi pani radnej Rydzewskiej, ale szczególnie w wypowiedzi pana radnego Bukowskiego, zostały zaatakowane konkretne osoby, w tym przypadku pan burmistrz Obornik. Proszę państwa, z tym się nie mogę zgodzić. Nie, nie można obwiniać człowieka, który jest y, dwa lata burmistrzem, y, winą za efekty egzaminów y, po szóstej klasie szkoły podstawowej czy egzaminu gimnazjalnego. Nie nada, nie nadaremno i nieprzypadkowo używa się określenia w procesie kształcenia uczniów, że jest to proces dydaktyczno-wychowawczy, proszę państwa. Proces. A w takim razie ci, którzy w tym roku zdawali egzamin po szóstej klasie, rozpoczynali kształcenie i je kontynuowali przez sześć, przez sześć lat, a nie w dwa tysiące jedenastym i dwa tysiące dwunastym roku. Podobnie uczniowie gimnazjum realizują swoje kształcenie ogólnie przez dziewięć lat, a w tym etapie kształcenia przez trzy lata. I obwinianie w tej chwili obecnego burmistrza za tę sytuację, która lokuje powiat i gminę Oborniki na ostatnich miejscach wśród innych powiatów i gmin województwa wielkopolskiego, jest nieuczciwe. Wręcz odwrotnie, można byłoby wysunąć wniosek, że skoro przynajmniej na egzaminie gimnazjalnym, na wynik którego obecny burmistrz już mógł mieć jakiś wpływ, mówię, mówię o zarządzaniu oświatą, a nie bezpośrednio realizacją procesu dydaktycznego w tych gimnazjach, gdzie już są to miejsca nie te trzydzieste któreś, tylko jak przypomnę jeszcze raz, dwudzieste drugie, czternaste, dwudzieste piąte, siedemnaste, osiemnaste, piętnaste, trzecie i siódme z poszczególnych części tego egzaminu. I druga, i tyle z mojej strony. Uderzmy się, moi Państwo, wszyscy w pierś i ówczesne władze gminy Oborniki i radni tamtej kadencji, bo i, w, i nasza jest w tym wina, że taka jest w tej chwili sytuacja obornickiej oświaty.
A przede wszystkim chciałbym, żeby pan burmistrz dzisiaj powiedział, w jakim kierunku pójdziemy, co trzeba zrobić, żeby te wyniki nie były najgorsze w Polsce, najgorsze w Polsce, powtarzam, bo tu nie chodzi tylko o województwo, bo my żeśmy pominęli województwo, pominęliśmy kraj, a województwo jest rzeczywiście też jedno z ostatnich w kraju.
My z panem dyrektorem Mączyńskim rozpoczęliśmy analizę w ubiegłym roku wyników nauczania. Była również przeze mnie złożona wizyta u Wielkopolskiego Kuratora Oświaty. Pani kurator oświaty, pani Elżbieta Walkowiak, złożyła wizytę w Obornikach. Odbyła się konferencja szkoleniowa Prowadzona przez samą panią kurator, co jest ewenementem w skali województwa, odbyła się konferencja szkoleniowa, szko- powtarzam, szkoleniowa dla dyrektorów wszystkich szkół i jednostek oświatowych Obornik, tu na tej sali. I pani kurator współpracuje z nami, z panem dyrektorem Z A S u, ze mną i z dyrektorami właśnie w, w sprawie programu naprawczego. Teraz trwają analizy wyników nauczania. Z panią kurator Walkowiak jestem umówiony na początek przyszłego roku w sprawie przeglądu tej analizy wyników i chcemy wspólnie z panią kurator taki program naprawczy przygotować. Także wszelkie procedury naprawcze odnośnie niepokojącego miejsca naszych szkół w skali wyników wojewódzkich zostały uruchomione. I tu dziękuję panie Pawle, panie radny, za to, że pan powiedział, że to jest nasza, nasza wszystkich sprawa. Wszystkich radnych, wszystkich mieszkańców i wszystkich władz. Bo to jest nasz wspólny problem i musimy go rozwiązać. Ale powtarzam jeszcze raz, z panią Wielkopolską kurator oświaty już te programy naprawcze uruchamiamy. I tutaj też, jak pan przewodniczący Komisji Oświaty zaznaczył, na sesji będziemy te wszystkie analizy przedstawiać, jak tylko zostaną one już zrealizowane. Dziękuję bardzo.
Dla mnie jest niesamowitą rzeczą, że nagrody dostają wszyscy porówno, przecież są lepsi i gorsi, tak samo jak u nas tutaj są radni, którzy przez dwa lata nie zabrali głos, a są radni, którzy bez przerwy nadawają. Tak samo jest, tak samo jest z dyrektorami, są lepsi i gorsi. I od nas to zależy, a przede wszystkim bezpośrednio od pana burmistrza, który powinien... Proszę Państwa, dwadzieścia lat nie było sytuacji, żeby wszystkim porówno, bo to może za komunę jeszcze tam coś tak było, że wszyscy dostawali porówno i tak dalej. Teraz to jest dla mnie niesamowite. I jak tej motywacji dyrektor nie będzie miał, jak tej motywacji nie będzie miał nauczyciel, to tak będzie jak będzie. Dziękuję.
Bardzo proszę, pan burmistrz.
Ja jeszcze, jeśli Państwo pozwolą, odniosę się do nagród dyrektora, burmistrza dla dyrektorów. Jak Państwo wiedzą, takie nagrody opiniuje komisja, w której skład wchodzi burmistrz, szef oświaty obornickiej i związki zawodowe. I chciałbym powiedzieć, że z pełną odpowiedzialnością podkreślam, iż uważam, iż w roku bieżącym wszyscy dyrektorzy naszych placówek oświatowych, wszyscy co do jednego, zasłużyli na nagrodę burmistrza. Dlatego ją przyznałem i mimo tego, że komisja ją opiniuje i mógłbym teraz powiedzieć, to nie ja, to komisja, to odpowiedzialnie mówię, uważam, że wszyscy dyrektorzy zasłużyli na nagrodę. W różnych polach działania, czy to edukacyjnych, czy inwestycyjnych, czy remontowych, na te nagrody zasłużyli. I powiem jeszcze, tu pan zauważył słusznie, że po raz pierwszy Dostali wszyscy dyrektorzy takie nagrody i powiem otwarcie, że cieszę się, że skończyła się wreszcie polityka, jeśli chodzi o przyznawanie nagród burmistrza dla dyrektorów. Bo to jest takim właśnie wiadomym sygnałem, że sprawy polityczne zostały tutaj odłożone na bok. Dziękuję bardzo.
Pani radna Renata Wąsowicz.
Ja w odniesieniu też do pana burmistrza, ja z całym szacunkiem, ale tak mnie się wydaje, może źle to oceniam, ale na, patrząc na podstawie wyników nauczania, to żebyśmy nie popadli w jednej z jednej skrajności w drugą, czyli od podziałów politycznych, jakie podobno kiedyś miały miejsce, czy miały miejsce, nie wiem, nie wdrażałam się w temat, do tego, żeby nie dosz-, żebyśmy nie doszli do etapu rozdawnictwa na zasadzie takiej, że wszystkim porówno. Moim zdaniem powinniśmy spojrzeć jednak mimo wszystko na wyniki, jakie osiągają uczniowie w szkołach i według tego kryterium przydzielać nagrody.
Dziękuję bardzo, bardzo proszę, panie burmistrzu.
Zapewniam Państwa, że obrady komisji, które analizowały i efekty edukacyjne oraz ogólne zarządzanie placówkami, były przeprowadzone rzetelnie. Obrady komisji trwały dosyć długo i ręczę Państwu, że wszystkie aspekty pod uwagę wzięliśmy.
Proszę Państwa, ja parę zdań na temat wyników nauczania chciałbym również powiedzieć, ponieważ na niektórych komisjach miałem okazję się na ten temat wypowiedzieć, na sesji tutaj nie, ale parę zdań jednak chciałbym powiedzieć. Tutaj najpierw w kwestii już bezpośrednio niezwiązanej, bo jeżeli tu się doszukujemy, że im więcej pieniędzy dajemy, tym gorsze wyniki nauczania, to już nie widzę związku żadnego, ale na ten temat chciałbym jedno zdanie powiedzieć. Panie Przewodniczący Komisji Budżetowej, nie możemy mówić, że my do subwencji oświatowej dokładamy szesnaście milionów, bo są zadania oświatowe, które są objęte subwencjonowaniem i do tych zadań oświatowych należy finansowanie szkół podstawowych i tylko gimnazjów, a pozostałe zadania oświatowe to są zadania własne gminy i gmina z, z, własnych, z własnych dochodów winna te zadania finansować. I tutaj praktycznie powinniśmy się ograniczyć tylko do porównania wydatków na szkoły podstawowe i gimnazja w stosunku do otrzymywanej subwencji. I tutaj mogę podać, że w roku dwa tysiące jedenastym tam otrzymali na wydatki na szkoły podstawowe i gimnazja wyniosły dwadzieścia milionów czterysta pięćdziesiąt jeden tysięcy osiemdziesiąt dziewięć złotych, natomiast subwencja wyniosła osiemnaście milionów sto dziewięćdziesiąt jeden złotych sto pięćdziesiąt dwa złote i tu faktycznie dokładamy dwa miliony trzysta tysięcy, dwa miliony trzysta tysięcy złotych. Z tym, że w tych wydatkach są również zadania remontowe i częściowo zadania inwestycyjne, mniejsze inwestycje przeprowadzone w placówkach oświatowych. Z tym, że już niejednokrotnie na tej sali dyskutowaliśmy na temat tych wydatków, zwiększonych wydatków na oświatę ze względu wynikającą z prostej organizacji placówek oświatowych na terenie gminy Oborniki. Mówimy o tym, że gmina jest duża, są placówki oświatowe, które muszą na terenie gminy istnieć i w tych niektórych placówkach oświatowych jest określona liczba uczniów, która teren obwodu tej szkoły mieszka. I przepraszam bardzo, jeżeli w szkole jest w obwodzie, mieszka siedmioro uczniów i ta, ta siódemka uczniów do tej szkoły uczęszcza, to budżet i, i, i to, to gmina musi tyle samo praktycznie łożyć na tą siódemkę w tej szkole, ile na oddział dwudziestopięcioosobowy, który na przykład działa w mieście i na to wpływu żadnego nie mamy. Ale to tylko tak na marginesie. Jeżeli chodzi o wyniki nauczania, to faktycznie tutaj zauważyć można taką rzecz, że do roku dwa tysiące jedenastego miała miejsce tendencja wzrostowa, jeżeli chodzi o wyniki sprawdzianów klas szóstych. W roku dwa tysiące dwunastym nastąpił znaczny spadek, ale tak jak tutaj pan przewodniczący Komisji Oświaty zauważył, nie jest to wina tylko tych, którzy uczyli w klasie szóstej, ale to jest wina całego systemu kształcenia, praktycznie kształcenia tego rocznika od klasy pierwszej, od przedszkola praktycznie do tej klasy szóstej włącznie. I nie możemy mówić od razu o ruinie czy kompletnym upadku, powiedzmy, oświaty na poziomie podstawowym, z tego względu, że yy, chcę powiedzieć, że w tym momencie dyrektorzy szkół podstawowych yy, nie byli zaspokojeni, czy nie byli, nie byli zadowoleni z tych wyników. Oczywiście podjęli natychmiastowe zadania, w szkołach przeprowadzono analizy, w, w, w toku tych analiz wyłoniono obszary, które najsłabiej w tym sprawdzianie klas szóstych wypadły. Szkoły podjęły działania takie, że na przykład uczniów już w tym roku szkolnym skierowano do zespołów wyrównawczych finansowanych z tej dziewiętnastej, dwudziestej godziny wynikającej z karty nauczyciela, czyli nie wymaga to dodatkowych, powiedzmy, nakładów finansowych. Zorganizowano dla części uczniów dodatkowe godziny z matematyki, również w ramach tych dziewiętnastej, dwudziestej godzin.